Na drugą kawę zaprasza Ludowa Bar.
Mateusz Magdziarz, witam serdecznie w drugiej kawie i zapraszam na rozmowę, a moim i Państwa gościem jest dzisiaj Ireneusz Gitlar, wiceprezes OKS Odra Opole. Witam serdecznie, Panie Irku.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie Irku, mija nam rok 2013, już dużymi krokami zbliża się kolejny taki okres podsumowań, okres refleksji. Można powiedzieć, że 2013 rok to chyba dla Odry Opole taki rok trochę zmiennych nastrojów, zmiennych doznań, jeśli chodzi szczególnie o tą stronę sportową.
Dlaczego? Ja uważam, że rok 2013 był dla nas, dla klubu udanym rokiem. Osiągnęliśmy po 4 latach banicji w niższych ligach w końcu upragniony awans do Centralnej Ligi. Oprócz tego juniorzy starsi grają w Centralnej Lidze Juniorów. Po tej rundzie juniorzy młodsi awansowali do Centralnej Ligi Juniorów. Faktycznie, jeżeli chodzi o tą gorszą stronę, którą pan ma na myśli, to są wyniki osiągnięte po awansie w drugiej lidze. Na pewno oczekiwaliśmy więcej po drużynie, że zakładaliśmy sobie, że miejsce 5-6 to stać tą drużynę, żeby takie zajęła na koniec rundy jesiennej. No niestety sytuacja jest taka, jaka jest, ale nie poddajemy się. W dalszym ciągu naszym priorytetem jest utrzymanie się w drugiej lidze i bardzo mocno w to wierzymy.
Miałem na myśli też, Panie Irku, właśnie tą końcówkę roku, bo ta końcówka roku, no umówmy się, była trudna, było dużo emocji, takich emocji negatywnych w klubie, ale to chyba wszystko już za Wami i teraz trzeba ciężko pracować, tą przerwę wykorzystać, żeby ta wiosna była jak najbardziej udana.
Tak, oczywiście uważam, że w odpowiednim momencie dokonaliśmy zmiany sztabu szkoleniowego. Zatrudniliśmy nowego trenera, w zasadzie nowy sztab szkoleniowy. Mogę tutaj zdradzić, że kolejnym asystentem trenera Nemca będzie znany kibicom opolskim wieloletni zawodnik, nie tylko Odry, ale i klubów ekstraklasowych. Jest to pan Piotr Plewnia. Okres zimowy jest najważniejszym okresem w okresie przygotowawczym do kolejnej rundy i mamy nadzieję, że będzie pożytecznie wykorzystany przez sztab szkoleniowy. Zaplanowaliśmy wspólnie ze sztabem szkoleniowym obóz dochodzeniowy w Opolu na początku stycznia, natomiast w miesiącu lutym wyjeżdżamy do Kleszczowa na obóz przygotowawczy. Chciałbym tu dodać, że jedziemy tam po raz trzeci. Pierwszy raz, gdy byliśmy, awansowaliśmy z czwartej ligi do trzeciej. Drugi raz, jak byliśmy, awansowaliśmy, zresztą pan redaktor był u nas gościem, awansowaliśmy do drugiej ligi. Mam nadzieję, że po tym obozie utrzymamy się spokojnie w drugiej lidze.
Czyli Kleszczów wypada nam tutaj jako taki dobry talizman dla Odry Opole. A proszę powiedzieć, jeśli chodzi o politykę kadrową i stricte samych piłkarzy, to tutaj też dużo się dzieje. 6 piłkarzy opuściło w ostatnim czasie szeregi Odry Opole. Kilku dostało wolną rękę do szukania klubu, ale to powiedzmy dla nich praktycznie oznacza to samo i myślę, że żaden z nich na siłę w Odrze nie będzie chciał zostawać. To były trudne decyzje?
Panie redaktorze, <clears throat> większość zawodników po awansie w klubie została, bo takie było życzenie sztabu szkoleniowego. Niestety wydarzenia boiskowe, wyniki zweryfikowały, że część zawodników po prostu jeszcze nie ma takich umiejętności, żeby grać na poziomie drugoligowym. W związku z powyższym, że naszym priorytetem jest utrzymanie się w drugiej lidze, no musimy niestety tych zawodników, którzy nie spełnili pokładanych nadziei, musimy się z nimi rozstać. W związku z powyższym umożliwiliśmy im, że tak powiem, poszukanie sobie nowych pracodawców. W miejsce tych zawodników chcemy zatrudnić, zakontraktować zawodników, którzy wniosą jakość do drużyny i pomogą nam w utrzymaniu zespołu w drugiej lidze.
I oni oczywiście muszą pasować do koncepcji nowego trenera.
Oczywiście zawodników jak najbardziej dobiera tutaj sztab szkoleniowy. My jako zarząd dogrywamy sprawy długości kontraktów, sprawy finansowe. Jak wszyscy wiedzą, mamy określony budżet, no i niestety nikt sobie z nas nie pozwoli na to, żeby ściągnąć jakiegoś zawodnika, na którego nas po prostu nie stać.
A możemy się spodziewać takiej czeskiej kolonii tutaj w Opolu, jeśli chodzi o piłkarzy?
Nie, absolutnie nie, absolutnie nie. Kręcimy się wokół, rozmawiamy z zawodnikami głównie z Polski. Jedynym zawodnikiem, który na chwilę obecną został zakontraktowany, to jest Chorwat Iwan Udarewicz i myślę, że więcej obcokrajowców w naszym klubie nie będzie.
Ale to można powiedzieć, że prawie jak Polak, bo już polską piłkę bardzo dobrze zna.
No więc właśnie, grywał w Ekstraklasie w Polonii Bytom, między innymi w Widzewie, długo grał za trenera Nemca w Flocie Świnoujście. Trener ma bardzo dobre o nim zdanie, w związku z powyższym, że od dłuższego czasu potrzebowaliśmy stopera, postanowiliśmy zatrudnić i z dniem 1 stycznia jest już naszym zawodnikiem.
Piłkarze w Odrze Opole, też we wszystkich innych klubach oczywiście grają za określone wynagrodzenie, a to z kolei <clears throat> to sprawa budżetowa i tych wszystkich perspektyw finansowych klubu na także nowy rok, na rundę. Ale jeśli rozmawiacie z miastem Opole w przypadku finansów, no to wiadomo, że pieniądze zawsze dotyczą roku budżetowego, niekoniecznie rundy, czy jednej, czy to drugiej. Wiem, że złożyliście kolejny wniosek o pieniądze z tego podziału, jeśli chodzi o konkurs na pieniądze z budżetu miasta Opola. Jaka to kwota i czym ona jest uzasadniona w przypadku Odry?
Oczywiście złożyliśmy wniosek na maksymalną kwotę. W tej chwili maksymalna kwota wynosi 700 tysięcy. Do zeszłego roku było to 500 tysięcy. W związku z tym, że miasto umożliwiło złożenie na tą wyższą kwotę, my złożyliśmy o kwotę 700 tysięcy. Czym to motywujemy? Motywujemy to tym, że tak jak mówiłem, priorytet to jest utrzymanie zespołu w drugiej lidze. Jeżeli utrzymamy się w drugiej lidze, to w przyszłym sezonie zgodnie z naszymi planami chcemy walczyć o wyższe cele. Chcemy bić się o pierwszą ligę. Jeżeli to się nie uda, to przynajmniej być w tej czołówce i stąd powiedzmy wniosek o taką kwotę.
Ambitne plany, one są, jak słyszę, długofalowe, czyli wygląda na to, że to nie jest żaden tytan na lekko kołyszących się nogach, ale chyba też solidna postawa finansowa, jeśli chodzi o prywatnych sponsorów.
Panie redaktorze, tak, oczywiście. Zresztą pan był u nas na spotkaniu ze sponsorami. Sponsorzy zagwarantowali, że właśnie w ten sposób będziemy się rozwijać, że mamy stabilny budżet. Oprócz miasta, które jest jednym ze strategicznych sponsorów, naszymi bardzo ważnymi na równorzędnych zasadach, bądź nawet i większych, mamy dwóch partnerów biznesowych, Energetyka Cieplna oraz Opolszczyzny oraz firmy pana Ryszarda Wójcika. Sponsorzy zaufali nam, my im dziękujemy bardzo za to i zrobimy wszystko, żeby ten klub cały czas się rozwijał.
Czego się życzy piłkarzom niebiesko-czerwonych i klubowi w tym nadchodzącym nowym roku? Oczywiście poza utrzymaniem w drugiej lidze.
Panie redaktorze, przede wszystkim zdrowego samopoczucia, dużo zdrowia, żeby ich omijały kontuzje. Jeżeli kontuzje zawodników będą omijały, to na pewno stać nas <clears throat> na ten cel, jaki sobie założyliśmy na tą pierwszą rundę sezonu 2013-14.
Przed nami jeszcze troszeczkę zimy, długiej zimy jak to w Polsce, ale z utęsknieniem czekamy na rozpoczęcie rozgrywek wiosennych. Ja dziękuję panu serdecznie za spotkanie, za rozmowę, a państwu dziękuję za uwagę.
Ja również dziękuję.
Do zobaczenia.